Dzień dobry, dzień dobry. Serwetki-cudaniewidy.pl, sklep z serwetkami, gdzie możecie złożyć zamówienie, możecie też przyjechać osobiście, wybrać sobie serweteczki na prezent do lepienia, no po prostu do tego, żeby cieszyć sercem, duszę i oko. Szanowni Państwo, dziś druga część serwetek Fasany. To jest nasza nowa fabryka, którą znaleźliśmy i o, a to pewnie jest na eko. Aby były eko, to są te. No oczywiście, to są ładne. I to ładne, i to ładne. Fajne te wzory. Fajne te wzory. Fajne, podobają mi się. To są eko wzory. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej. W kolejności. Cóż my tu dzisiaj mamy? Piękny skrzat. Skrzaty są modne, więc pewnie też się będą cieszyły popularnością. Jedziemy dalej. O, kolejna piękność dla dzieciaków, dla królewien i naszych księżniczek małych. No myślę, że na jakieś urodziny. A tak, bo to z tym jest, z jednorożcem. No to myślę, że się... O, dalszy ciąg tamtej serii. Twarzy. Twarzy. Kto to namalował w ogóle? Może jest tutaj napisane. No niestety, oprócz Sue z kwiatami. Peggy Sue z tego filmu z kwiatami. Dziwna nazwa. <clears throat> A tu jeszcze jest inna. A tutaj Sally z jabłkami. To jabłka są? No może i są. Jedziemy dalej. A, i kolejna piękność. Ach, super, naprawdę super. Strasznie mi się podobają te wszystkie takie dziecięce wzory. Dlatego, że no, myślę, że będą się cieszyły powodzeniem. O, kolejny jogowa serwetka, miś jogi w eukaliptusie. To dla tych wszystkich, którzy lubią jogę, a wiem, że wśród wyznawców serwetek są tacy, co jakoś tak długo nogę na przykład trzymają, albo tak ręce tak gdzieś obok i to wcale nie są ciosy karate. Tak, ćwiczyłem z bratem. Ciosy karate ćwiczyłem z bratem. I kolejna piękność dziecięca, tutaj zimowa krowa.
A tu już zaczynamy wzory. Znaczy zaczynamy, no nie wiem, co tutaj jest, ale wzór mikołajowy, też fajny, ala. Ktoś dzwoni, momencik. Tak, słucham. Nie, nie, z Tomkiem. Zadzwonili dla mnie właśnie, że zapraszają mnie na pokaz garnków i pościeli. Garnki mam, pościel mam. To nie będę szedł. Piękne, piękne maki. I kolejny miś zimowy. <laughs> Świnki się też cieszą popularnością, więc też zakupiłem, bo mi się podobały. No mam nadzieję, że Państwo również docenicie te. O, tu mamy kocie wzory. Proszę bardzo. Wszystkie te wzory fasany są taką jakby mało ostrą kreską. Nie wszystkie są takie stonowane, takie pastelowe. Także fajnie, fajnie to się prezentuje. <laughs> Kolejny miłosny wzór. I kolejny zwierzęcy wynalazek. A tutaj mamy, proszę bardzo, jeżynki w słoiku, dżemik jeżynowy. No właśnie, czy na rynku w ogóle jest dżem jeżynowy? O! Szanowni Państwo, no właśnie, tutaj mamy wzór, który na pewno znacie z katalogu austriackiej firmy Nouveau, Nowe Au.
I nie wiem, czy już Państwu mówiłem, tej firmy już nie ma. Niestety nie wytrzymali, można było to u nich dostać. Albo coś, może chyba tej latarni nie było, nie? Na tamtym wzorze. Ten sam ptak był, już mniej, tak mi się wydaje. Ale w każdym razie, no, przykro to słyszeć, że fabryka serwetek, druga, już trzecia w mojej karierze fabryka serwetkowa. No już nie mówię o Molce czy o Madame Servi, bo to już zamierzchłe czasy, ale przecież Sagen zamknięty, ostatnio szwedzka firma też się zamknęła. No i teraz czas na austriacką. Dobra, jedziemy dalej. Milusińscy zdjęciowe. No i proszę. Modne, ceramiczne wzory. Piękny. O. Niby wielkanocny, ale bardziej taki wiejski. Bardzo dobry na działeczkę, na daczę, na chytę. Sowa kolorowa, beżowa. Też delikatną kreską namalowana. No nie, z tego do końca. Nie, to też fajne. To też fajne. Ptaszki na japońskiej wiśni. Z kraju kwitnącej wiśni. O, piękny kocur. I cóż tu jeszcze mamy? Jeszcze jeden wzór. Aha, a tutaj taka nie haftowana. Jaka ona jest? Nie haftowana, tylko jaka? Dziergana, o, <laughs> dziergana. To będzie najprostszy określenie. Szanowni Państwo, no to tyle mamy z tej drugiej części dostawy z fabryki Fasana. Nowa firma w naszej ofercie. A, tutaj jeszcze, bo może tam było źle widać, bo ten cień był, to pokażę jeszcze o te pierwsze, co wyjąłem, motylki i tutaj japońskie ptaszki. O, one są na tym papierze eko, modnym. No co, no to tyle chyba będzie na dziś. Piszcie, jak Wam się te nowe wzory z nowej fabryki podobają. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, no i powiadomcie swoich znajomych, że jest taki sklep z serwetkami, serwetki-cudaniewidy.pl. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.